No i znowu to ja z kolejnym czytankiem dla Was. Zrobię dzisiaj takie małe kombo, żeby nie było, na weekendzik. No i myślę nad pytaniem, może spróbujmy, co Wam przyniesie to lato. Co Wam przyniesie to lato. Będę od razu automatycznie wybierać karty, już nie będę. Pamiętajcie, że tak samo może nie rezonować, nie musi. Dobra, polecimy. To będzie grupa pierwsza, już nie będę robiła wyboru. Jak będziecie chcieli, to sobie tam przesuniecie po prostu filmik. I tak, i lecimy. Ósemka, żeby było Wam widać, ósemka mieczy, świat, siódemka mieczy, piątka mieczy, same miecze, słuchajcie, dla grupy pierwszej, czwórka mieczy, siódemka kielichów, trójka mieczy i dwójka mieczy, słuchajcie. Tu ewidentnie widzę, no, jakiś pan albo pani. Będziecie się bardzo zastanawiać nad swoimi decyzjami, nie tylko romantycznymi, ale związkowymi tak samo. Będziecie po prostu uważać na to, żeby tutaj o tej trójce mieczy nie po prostu nie zranić siebie, ani tej drugiej osoby. Tu tak mówię, że siódemce kielichów macie bardzo dobrze i w świecie, bo do Was przychodzi świat i będzie jakaś tutaj najprawdopodobniej propozycja jakiegoś nawiązania współpracy, firmy założenia może, no takich ogólnych dobrych rzeczy. Nie widzicie też w ósemce, tutaj Wam pokażę, w ósemce nie widzicie też jakiejś, bym powiedziała, okazji, która do Was przyjdzie. Musicie sobie nad tym się zastanowić. I tutaj też w dwójce mieczy będziecie wybierać między dwoma osobami, chociaż niekoniecznie. No miejmy nadzieję, że będzie dobrze i od razu jeszcze zrobimy plus radę.
Poproszę radę dla grupy pierwszej. Ajajaj, się karty mi się, słuchajcie, się odwróciły. Dobra, jest. Rada dla grupy pierwszej. O, słuchajcie, moi drodzy. Szkoda, że tego nie widzicie, ponieważ mi aż świeczka zgasła i teraz, o, zobaczcie, aż się unosi dymek. Nie wiem, czy ten dymek widać, ale Wam powiem jeszcze jedną rzecz. To był jakiś znak, bo wyszła jeszcze tutaj w radzie karta diabła, słuchajcie. No. Wyszła królowa mieczy, diabeł i paź kielichów. No niestety, słuchajcie, ale w tej radzie no będziecie wojować, będziecie wojować. No i oczywiście oczyszczenie się kłania, tak? A w paziu kielichów, no te osoby, które będą do Was przychodzić, musicie być bardzo ostrożni. Musicie się przyglądać temu, co mówicie, co mówią, co Wam proponują. No i tyle. To lato Wam przyniesie takie właśnie dużo, dużo myślenia, dużo myślenia i dużo uwagi. Musicie na to zwracać uwagę. No i tyle. Ok. Dziękuję grupie pierwszej. Teraz zrobimy, co przyniesie lato dla grupy drugiej. Co przyniesie lato dla grupy pierwszej. Co przyniesie lato dla grupy pierwszej. Jeszcze tak pokażę, tu Wam postawię bliżej. O, się już... O.